Dzisiaj w Polsacie. O 25 Tom Hanks w megahicie Inferno. Czy uda się powstrzymać szaleńca? Mrok piekła jest coraz bliżej. O 22:45 w polskim mocnym kinie film Konwój. Dokąd prowadzi samodzielne wymierzanie sprawiedliwości. A jutro o 20 Plan ucieczki 3. Sylvester Stallone trafił na godnego siebie przeciwnika.
Oszczędzanie wody to nie tylko więcej pieniędzy w naszym portfelu, ale też ratunek dla środowiska, któremu coraz bardziej zagrażają susze. Korzystając z pralki czy zmywarki, zużywamy mniej wody niż piorąc czy zmywając ręcznie. Ale włączajmy je dopiero wtedy, kiedy są pełne. Możemy też korzystać z deszczówki, która nic nie kosztuje. Zbiornik umieszczony przy domu zbierze wodę, której możemy używać do podlewania ogrodu. Na koniec pamiętaj, czysta Polska zaczyna się w Twoim domu.
Codziennie dociera do nas mnóstwo informacji. Przeróżne wiadomości zalewają nas przez internet, platformy społecznościowe, komunikatory, SMS-y, media. Fałszywe informacje możemy napotkać na każdym kroku. Mogą nimi być wyrwane z kontekstu cytaty lub pytania z tezą. Nieświadomie możesz stać się nośnikiem nieprawdziwych treści i rozprzestrzeniać fałszywe wiadomości. Nie przekazuj dalej niesprawdzonych informacji. Weryfikuj je w co najmniej dwóch źródłach. Powiedz stop dezinformacji.
Polski Bon Turystyczny realnie wspiera polską gospodarkę i rodziny. Miliony dzieci objętych programem może odkrywać uroki naszego kraju. Gospodarstwa agroturystyczne, hotele, parki rozrywki, wyjazdy zorganizowane, kolonie i wiele więcej. Polski Bon Turystyczny można zrealizować do 30 września w tysiącach punktów w całym kraju.